Teren dawnej cegielni znajduje się przy obwodnicy miasta Lubliniec, u granic wsi Lisowice. Właśnie za sprawą tego miejsca nazwa Lisowic pojawiała się na łamach wielu periodyków, także w prestiżowym magazynie Nature. Wszystko z powodu polującego tutaj smoka. W roku 2005 jeden z kolekcjonerów na terenie pocegielnianym odnajduje skamieniałe fragmenty kości. Nie mogąc samodzielnie poradzić sobie z ich identyfikacją, zwraca się z prośbą o pomoc do specjalistów, którzy zaintrygowani znaleziskiem postanawiają rozpocząć własną ekspedycję badawczą. W roku 2008 już wiadomo, że znaleziono tutaj kości należące do najstarszego odkrytego w Polsce drapieżnego archozaura. Nadano mu nazwę Smok Wawelski. Wieś Lisowice liczy niespełna 1000 mieszkańców i chyba niewiele podobnych miejscowości może poszczycić się własnym muzeum paleontologicznym. Muzeum mieści się w jednym budynku wraz z biblioteką i remizą strażacką. Znajduje się tu także klub piłkarski. Smok z Lisowic liczy sobie 200 milionów lat. Jego długie przednie kończyny są cechą charakterystyczną, śladem ewolucyjnego spadkobierstwa pierwszych czworonogów. Tyranozaur, który pojawi się 140 milionów lat później, będzie miał już zdecydowanie krótsze kończyny z przodu. Ale tak jak u smoka, jego szczęki będą miażdżyć kości swoich ofiar. Świadczą o tym odnalezione tutaj kopalne odchody. Wnętrze muzeum zostało zaprojektowane z pomysłem. Nowoczesna ekspozycja zbiorów robi duże wrażenie nie tylko na młodzieży szkolnej. Mieszkańcy Lisowic są dumni ze smoka wawelskiego, choć dla nich pozostaje on smokiem z Lisowic.